Lecimy dalej. Sorry, sorry.
Oh, sorry.
I'm sorry, sorry. Siemanko, siemanko, witajcie na moim kanale. Z tej strony Gugiman. Słuchajcie, ja już dojechałem, tak? Jestem na Top Bar Farm. Powiem wam, to jest Top Bar Farm, okolice Worcester, to Worcester. W Anglii, tak? 3 godziny pracy za mną, zacząłem od 13, jest 16:15. No i powiem wam, że jest około 9 bądź 10 przede mną, tak? Ale nie stękamy, nie mamy jakiej gry, to jak to Adrian Packer mówi. Zachęcam do oglądania materiału, tak? Dzisiaj trening wjechał z rana gruby. Ale powiem tak, piątek meczek Motunio. Ostatni dzisiaj dzień, tak? Dzisiaj ostatni dzień jest i mamy 2 dni wolnego. Słuchajcie, oglądamy, podoba się, zapraszam, zapraszam po więcej, tak? Tak jak mówiłem, to będzie różny trening. Do zobaczenia w kontakcie. Gugiman. Halo, halo. Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Ja jestem Gugiman. Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu moje przygotowania. Vlog numer 3. Trening tak zwany terenowiec. Powiem tak od razu na początku, moje treningi być może nie różnią się za bardzo, ale powiem tak, ale są szczegóły, które mi się różnią, żeby nie wpaść w monotonię, tak, i atakować swoje ciało, zbijać kilogramy w każdy inny możliwy sposób, tak. Bardziej taki mam sznurek, od razu wytłumaczę, dlaczego taki, ktoś mnie pyta, dlaczego tak sznurek wiąże. Słuchajcie, jestem na podwórku, tak, to jest takie moje termo, tak, raz, słuchajcie, mam czapkę w domu, ale chcę mieć zasłoniony kark, tak, więc jak widzicie sami, tak, dzisiaj do pracy na 13, gęba ogolona, głowa ostrzyżona. Tak mam związane, że tylko wiesz, twarz jest, zostaje całe ciało zakryto, mam rękawiczki do biegania, ale słuchajcie, jest piątek, tak, godzina teraz 10 rano jest, do pracy mam na 13, odnośnie tego treningu tak zwanego terenowiec. To boisko już znacie, tak, powinniście znać z poprzedniego filmiku, z tak zwanego treningu boiskowiec, a bieg w terenie, tak, terenowiec, jak sama nazwa wskazuje, bieg w terenie. Będę cisnął po ulicy. Tu jest moje miejsce stacyjek jednych i drugie miejsce będzie za kilometr na dole, tak? Bo będę biegał, bo mam taką wymierzoną traskę.
Ja albo będę biegał kółkami na drzewko i tym podobne, to zaraz wam pokażę. Albo będę biegał góra, dół, góra, dół, tak? I w dzisiejszym planie, tak zwanym terenowcu, jest do zrobienia... A właśnie, wczoraj był tłusty czwartek, więc trzeba trochę popalić z kalorii wczorajszych. I słuchajcie, dzisiaj w planie jest tak. 12 km, mam na to czas, tak, wyspałem się. 12 km, 300 pompek, 300 przysiadów. Słuchajcie, ja się biorę za rozgrzewkę i widzimy się albo w tym miejscu, albo na dole, tak? Pamiętajcie, więcej odwagi i wiary w siebie. Pozdrawiam, Boogeyman, ja lecę dalej, nie? Odnośnie treningu, tak jak wam powiedziałem, tak? One są teoretycznie podobne, no ale takie są fakty. Ja ułożyłem do treningi, ja i mój znajomy, pozdrawiam panie Zbyszku, od przygotowania fizycznego, tak, żeby spalać kilogramy i robić kondycję. A wiecie, kondycję i spalać kilogramy trzeba swoje wybiegać, wypompować, tak? Słuchajcie, biorę się za rozgrzewkę. Mówię, mamy w tej chwili 0 stopni. Nawet -1 pokazuje różnie, tak? Lód jest, ale niby 0 pokazuje. Więc wiecie, ja się rozgrzewam, nie? Na razie, do zobaczenia niedługo. Halo, halo, siema, siema. Witajcie ponownie. Ja już jestem po rozgrzewce. Po kilku seriach właściwych. Teraz wam pokażę jedno z właśnie moich serii. Przygotujcie na 5 minut i pamiętajcie, nie robimy żadnych przerw. Ja tu będę leciał z tematem. Położę telefon i wam pokażę, o co tu chodzi. Tu będzie idealne miejsce. Moja stacyjka. Mam wymierzony czas. Ja lecimy z tematem. Czy nie widać? Nie widać? Widać. 20 pompeczek. Teraz 20 przysiadów. Ale co? Kostaryka za mną. Lecimy w drugie miejsce. Oddychamy. Nie gadamy.
To wam mówiłem. Bieg w terenie. Spokojne miejsce. Lubię tu przychodzić. Kościółek w tle. Pływać sobie. Tak, rzeczka. Łabędzie, kaczki. Natura, tak. Przepraszam. Lecimy dalej, nie? Tylko trochę widoku. Jestem, jestem. To jest to. Sorry, nie będę gadał teraz. Muszę oddychać. Jest kolejne miejsce. O. Przepraszam. Lecimy dalej.
Sorry, sorry.
Oh, sorry.
I'm sorry, sorry. Wybaczcie, ale chyba 18 wjechało. Szła kobieta z dziećmi. To wiadomo, tak? Będę straszył. To ja do seryjka. Trochę wolniejsze tempo. I tak w kółeczko, nie? Planowo dzisiaj. Zobaczymy, mamy jeszcze czas, tak? Tak do 10, 12 km. Pompki, tak? Przysiady. To coś tam muszę zrobić, nie? Dobrego dnia. Gugi Man. Nie ma! Więcej wiary, odwagi w siebie. Siemanko, do zobaczenia. Dobry wszystkim, good morning for all. Wow. Trening dobiega końca. Kocham to miejsce. O, własne drzewo. Własne drzewo i wymyśla. Kościółek, fajne miejsce. Powiem wam, rzeczka. Spokojnie, cicho, przyjemnie. Ludzie jacy bardziej życzliwi, powiem wam, w tym miejscu, tak. To taki właśnie mój dzisiejszy trening. Słuchajcie, to tak na szybko. Lecę dalej. Ostatnie 25 minut. 2 km podbiegu do domu i do pracy. Wszystkim dobrego, owocnego dnia. Pozdrawiam, Gugi Man. Trzymajcie się.